Powiem szczerze, jestem już bardzo zmęczona i bardzo jestem słaba, ale nie mogę ustąpić wobec sytuacji, jaka zaistniała, bo wszystko, cośmy robili w powstaniu, zaczyna być zaprzepaszczone. Nie potrafimy się nawzajem porozumiewać, że pogardzamy sobą, że nie chcemy być narodem, który myśli o przyszłości swojej, a przyszłość jest w dzieciach. Największym skarbem każdego narodu są dzieci. Bóg, honor i ojczyzna. Gdzie jest Bóg, jeżeli się drugiego od siebie słabszego kopie, bije i poniewiera? Gdzie? Czy ten człowiek jest chrześcijaninem? Kim on jest? Kim on jest? Po pierwsze i dla mnie najważniejsze, każdy człowiek zasługuje na szacunek. Każdy. Dlaczego jest najpiękniejszą modlitwą Ojcze Nasz? Każdy z nas, jeśli jest chrześcijaninem, mówi tą modlitwę i mówi w niej: i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Bo to jest to, co każdy człowiek powinien pamiętać. Jeżeli nie umiesz wybaczać, nie będziesz szczęśliwy ty przede wszystkim, bo będzie w tobie stale gniew i złość i potrzeba zemsty. Wybierając prezydenta, trzeba pamiętać o tym, że musi to być człowiek pokoju. Musi to być człowiek kultury, który będzie rozumiał to, co jest najcenniejsze dla każdego człowieka. Że wzajemna życzliwość obywateli, uśmiech, ale także umiejętność niesienia pomocy tym słabszym. Nigdy nie wybaczę panu prezydentowi Dudzie tego, że w Sejmie byłam, musiałam patrzeć, nie wpuścili mnie tam, jak poszłam do tych dzieci. Ja jestem od dzieci niepełnosprawnych. Ale widziałam to, co się stało, co jest dla mnie nie do przyjęcia i będę o tym mówić, dokąd nie umrę. Ręce wykręcano matkom za to, że one strajkowały po to, żeby ich dzieci miały pieniądze na to, żeby były rehabilitowane. Czy państwo sobie zdają z tego sprawę, co to jest dla takiej kobiety, jak już dorosły prawie mężczyzna po porażeniu mózgowym, bardzo inteligentny?
Leży i ona musi go dźwignąć, żeby go na sedes posadzić. Jeśli będzie rehabilitowany dobrze, sam pójdzie tam. To jest jego człowiecza godność. Ale te matki to są nadzwyczajne matki. I dotknięcie ich na oczach tych chłopców tych młodych ludzi, mężczyzn, to było szczytem tego, co może zrobić, jaką krzywdę można wyrządzić człowiekowi niepełnosprawnemu. Że nie mogli wstać, żeby obronić swoje matki, bo dla nich matka to jest cały świat. Z całego serca i wszystkich moich możliwości umysłowych proszę wszystkich Polaków, bez względu na to, jakie mają poglądy, żeby poszli na głosowanie i wybierając myśleli o tym, że kraj podzielony, nienawidzący się nawzajem obywatele, nie chcący wysłuchać drugiej strony, odmawiający praw ludzkich tym, którzy są inni niż oni, skończy źle. Bo żeby naród mógł być bezpieczny, musi być całością.